Przypuśćmy, wasze postanowienie jest schudnąć w tym roku, więc dam wam analogię. To jest jak z sadzeniem roślinki. Macie ziarenko, wkładacie je do ziemi i podlewacie. I patrzycie na drugi dzień, nic nie wyrosło. Co jest? A chodziłam, dużo spacerowałam, jadłam zdrowo, a nie ma roślinki, nie ma efektów. Dalej na wadze ta sama waga. Co jest? Podlewasz to kolejny dzień, czyli idziesz na spacer, znowu zdrowo jesz. Na drugi dzień patrzysz, roślinka dalej nie urosła. Mówisz, co jest? Przecież się starałam, podlewałam tą roślinkę, chodziłam, jadłam zdrowo, ale ty się nie poddajesz. Masz znowu iść na spacer, masz znowu jeść zdrowo warzywa i ryby. I znowu podlewać tą roślinkę. Kolejnego dnia wstaniesz, znowu nic nie ma. Co jest? Chyba się poddam, chyba, chyba oleję to, no bo nie widzę efektów, tak? Ale nie, z uporem maniaka masz mieć determinację, idziesz na spacer, znowu zdrowo jesz, zajadasz się warzywami bez przerwy, aż do znudzenia. I znowu rano podlewasz te ziarenko, nawet gdy nie widzisz rezultatów. Czego ty nie widzisz, to to, że kreujesz pozytywny nawyk, który w końcu przyniesie efekty. Nie widzisz, że pod ziemią z tego ziarenka kreuje się korzeń. Korzeń rośnie, żeby ta roślinka miała fundamenty. Ty tego nie widzisz. Więc kolejnego dnia powinieneś iść na spacer, powinieneś znowu jeść zdrowo i podlać te ziarenko. I któregoś dnia zdziwisz się, jak zobaczysz, jak coś zielonego zaczyna kiełkować z tego ziarenka. Ucieszony patrzysz, mówisz, coś tam jest. No to trzeba dalej podlewać. Czyli znowu zapieprzasz na spacer, znowu sobie ładujesz całą michę warzyw z rybką czy z jajeczkami i znowu kolejnego dnia podlewasz. Patrzysz, ta roślinka rośnie i rośnie, staje się już taka i taka i znowu podlewasz tą roślinkę rano i znowu biegniesz na spacer i znowu jesz zdrowo. Kolejnego dnia patrzysz, już liście się wyłaniają z tej roślinki i mówisz, o kurde, jest efekt mojej pracy. Stajesz na wagę, patrzysz, kurde, trzy kilo mniej, wow! I znowu lecisz na spacer, i znowu jesz zdrowo, i znowu podlewasz tą roślinkę. Potem patrzysz, roślinka już jest taka, ma dwa, trzy liście, stajesz na wagę sześć kilo mniej, mniej zadyszek. Kurczę, no są efekty! No minął miesiąc, muszą być efekty. Później podlewasz dalej, patrzysz, jest już jakiś pąk na tej roślince. Patrzysz na wadze dziesięć kilo mniej, patrzysz, że ty już po schodach nie łapiesz zadyszki, że już lepiej się czujesz, że twoja samoocena wzrosła. Więc znowu podlewasz tą roślinkę, patrzysz, za jakiś miesiąc jest już jakiś owoc, zielony, ale jest. Stajesz na wagę piętnaście kilo mniej, zaczynasz biec zamiast iść. Patrzysz w lustro, zaczynasz się sobie podobać. Depresja znika, robisz się szczęśliwy. Podlewasz kolejnego dnia znowu tą roślinkę. Któregoś dnia patrzysz, jest tam duży, piękny owoc. Przypuśćmy, że była to jabłoń.
I co robisz? Co, zrywasz te jabłko i zjesz? Nie! Bo jak zjesz, to nie będziesz miał nic. Czyli co, przestajesz chodzić, przestajesz zdrowo jeść, to znowu przytyjesz i będziesz miał efekt jojo. Zdrowy nawyk, podlewanie roślinki każdego dnia, czy chcesz, czy nie chcesz, czy nie masz czasu, czy masz. Podlewasz roślinkę, idziesz na spacer, jesz zdrowo. Po jakimś czasie zauważysz, że jest coraz więcej tych jabłuszek czerwonych, które kuszą, mówią zjedz mnie, zjedz mnie, ale ty nie. Ty dalej podlewasz, czekasz, aż te jabłka się powiększą, zaczerwienią jeszcze bardziej i znowu idziesz na spacer, znowu idziesz na jogging, znowu stajesz na wagę, patrzysz dwadzieścia kilo mniej. Czujesz się szczęśliwy, czujesz się spełniony. A potem co? Widzisz, że te jabłka już trzeba zerwać, że już są piękne, czerwone. Co robisz? Sadzisz kolejne ziarenka, drugie, trzecie, czwarte, w większych doniczkach, żeby miały większy korzeń, żeby roślinka wyrosła większa. Czyli idziesz już na jogging, zapisujesz się na zumbę, zapisujesz się na basen, zaczynasz jeść więcej warzyw, zaczynasz stosować post przerywany, dietę ketogeniczną, wprowadzasz coraz to zdrowsze produkty do diety. Twoja waga spadła trzydzieści kilo, jesteś szczuplak, możesz biegać po schodach, możesz zarażać swoją pozytywną energią. Zaczynasz podlewać codziennie coraz więcej roślinek, coraz więcej roślinek pnie się ku górze. Masz coraz więcej jabłek, którymi możesz obdzielać całą rodzinę, żeby się najedli. Możesz obdzielać znajomych, przyjaciół. Możesz im pomagać, dawać im cenne rady, jak mają żyć zdrowiej, jak mają zmienić swoje życie na lepsze. O to chodzi. Zasiejcie zdrowy nawyk w swoim organizmie, w swoim mózgu, a efekty przyjdą bardzo szybko. Cieszcie się efektami i kontynuujcie niezłomnie swoją ciężką pracę.